Dziś pierwszy dzień pielgrzymowania. Nieco upalnie, ale nogi nie bolą.
Jak widać, wszyscy uśmiechnięci. Dzisiejszy etap prowadzi z Gniezna do Wrześni.
Pozdrawiamy.
Serdecznie.
Cześć. Pozdrawiamy wszystkich z rodziny.
Znajomych.
Z Pawłowa. Pierwszy etap za Gnieznem. Ładna, piękna, słoneczna pogoda. Upał 30 stopni. Nogi nie bolą.
Nie.
Nie, wcale. Idziemy dalej. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się.
Modlitwą.
Z Bogiem.
Pozdrawiamy nasze rodziny. Idziemy, nogi nas nie bolą, damy radę.
I tych, którzy by chcieli, a nie mogą. I nie idą.
Pozdrawiamy.
Którzy o nas pamiętają.
To pozdrawiam mamę, brata, tatę, Martę i wszystkich, którzy nie mogli iść. Mogą żałować, ale się za nich pomodlę i nogi nie bolą.
Bardzo... No Grzesik! No nie psuj!
Gdzie pieniądze są za las? No, to korzystając z tego, że już jesteśmy.
Ale ja go nie lubię.
Właśnie tak, na siebie uwagę. Grupa fioletowa.
Chcielibyśmy pozdrowić bardzo serdecznie
Kingę.
Olgę.
Olgę?
I Mateusza. Znaczy Szewczyka.
O.
No, Tak.
I Tadzia. Ewentualnie Dondina, tak się...
No, Dondina tak.
<laughs> Aha, to będzie w sieci, tak? Czyli Tadzia.
Czyli Tadzia, nie Dondina, Tadzia.
tak, Tak.
No.
To w sumie tak. No dalej nas nagrywają chłopaki, mówcie coś. Rzepak strasznie wywalił w tym roku. Cena zboża diametralnie spada, prawda?
Ale cukier też idzie w dół.
Tak, bo to wiesz, taka...
I zakaz, ale na Shellu jest drożej niż na Orlenie.
Tak.
My bardzo serdecznie pozdrawiamy najzdolniejszego organistę w Wągrowcu.
Nie kłam!
Który za rok idzie z nami.
Nie kłam!
Tak, za rok pójdzie z nami.
Z Kozala.
Z Kozala.
Cześć babciu, pozdrawiam ciebie, mamo, ciebie też i braci i tatę. Pozdrawiam całą rodzinę. Jest fajnie.
Pozdrawiam mamę!
A ja pozdrawiam drugą córkę Martę.
Nie? Jesteśmy na pielgrzymce, o, i jeszcze raz zaśpiewamy wam, bo to jest właśnie ten czas, by pozdrowić was. Mamo, tato, kocham was.
Może po prostu powiemy, tak?
Powiemy może.
Dobrego pielgrzymowania!